Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Foresta. Będziemy kontynuować naszą penetrację jaskini. Ze mną jest Roju,
Siemaneczko!
Pokrak
Tym też penetruje.
i Fenriś.
<laughs>
Się nie odzywa, standardowo.
No.
Ach.
A Biedry chyba nie ma już.
No idź.
Biedry już nie ma. To co, e, lecimy eksplo...
Jestem, ale muszę wynieść śmieci.
Dobrze, no to wynieś śmieci i do nas wróć.
To mi latarka padła?
E. Ogólnie tam wcześniej mieliśmy jeszcze jedno przejście po linie. Nie wiem, czy wiecie.
Mieliśmy, ale y, jak na razie idziemy tu. Źle ci z tym?
Nie, po prostu, nie, po prostu przypominam, żeby nie było, że zapomnimy o tym przejściu.
Dobrze.
Wrócimy tam jeszcze, nie bój się. Pamiętajcie, ja jestem pacyfista. Znowu.
Patrzę, czy w wodzie nic nie leży przypadkiem.
O, też patrzę. I poza rybami nic nie leży.
E. Okej, mam ciekawy błąd graficzny, spoko.
Mm.
E, a, muszę czekać na do...
Ale za to, ale za to mnóstwo batoników ominęliście.
Ja je podniosłem.
Ja też.
To ciekawe.
Już jest zimno, kuźwa.
Coś kogo nie ma nic.
Czekajcie, ognisko kolejne trzeba chyba pierdyknąć, bo już zimno.
Komu zimno, komu zimno.
Przynajmniej mi. Przynajmniej mi zimno.
Chyba się skoczę.
Mi też.
Ty jesteś gruboskórny, więc ja, nie, jak ci jest zimno?
Aha.
Aha, tu jest wyjście do góry, dobra.
Czyli co, gdzie wyjdziemy?
Widzisz, widzisz, że, widzisz, że, gru, że grubemu ciepło.
No właśnie idę. No, zważając, że zwierzęta mają na zimę więcej tłuszczu, to nie powinno być ci zimno.
Jeszcze nie życiem nas.
Poza tym... A poza tym jesteś smokiem, gady są zmiennocieplne.
Nie ten.
Ech.
Dobra, mamy, y, mamy skreśloną jaskinię z występami, z, z występami skalnymi. Czyli mamy kolejną jaskinię przejrzaną.
Czyli tak, to jest już wyjście tutaj.
No to czekajcie, wracam na dół i...
I, i idziemy.
Wracamy się.
To nie wychodźcie do góry.
Nie, nie, wychodzimy. No i ścinknęło mi.
Mi też coś tak troszkę przycinało.
No bo wiesz, bo Roj, Roju wszedł do jaskini.
No. E,
Zastanawiam się, czy nie zrobić, nie, nie zrobimy na następny raz tak, że Roju nie będzie stawiał serwera.
Mm.
a to da tak radę, skoro ty zakładałeś ten serwer?
Oczywiście, że da. Wystarczy, że ma zapis gry.
Aha, okej.
Mhm.
Eee, tutaj jakiś górnik wisi. No powiesił się.
Rojeczku, dasz radę go zestrzelić?
Da się go w ogóle zestrzelić?
No właśnie nie wiem.
W ogóle czekaj. Którą mańkę powinniśmy teraz iść? Bo już się pogubiłem.
Tam.
Tam? Czy ja zawróciłem, patrząc się na niego, okej.
A wiesz skąd wiem, że tam?
Skąd?
Bo widziałem, skąd Roju przyszedł.
E.
Mm.
I tutaj.
O.
To chyba był Miś, miś, misjonarz.
Szkoda, że książeczki misjonarzowej nie można wziąć.
Czekaj, gdzie ja polazłem? Dlaczego ja jestem... A gry, ja chyba zawróciłem jeszcze po drodze.
<laughs>
Ja nie mam orientacji w terenie.
Uwaga.
Chyba nie tylko w terenie. Gdzie? A, robisz boom?
A, nie ma innego wyboru.
Ech.
No ale przesuń się, bo przejść nie mogę.
Już jestem przy was. Ale katanium by się przydało.
Wróciłam.
Dobrze.
Oj, przepraszam, nie wiem kogo walnąłem.
Up, up. Up, up. Siema.
Ach. Jezu, ile książek z jakimś dziwnym symbolem, którego nie będę wypowiadał.
To są Biblie.
Nie.
No dobrze, przecież jest miejsce tego misjonarza, który tutaj, którego po drodze żeśmy widzieli.
Cześć.
Nie, nic z tych nie ma.
O, puszki poleciały.
A co tam? Rojo, co tam jest?
Gdzie?
Tam, idziemy tam?
Możemy iść, no czas tu się rozejrzeć.
Długo.
Pomocy!
Dwóch na jednego to banda rudego.
Nie, trzech.
Shit.
To ja, ja nie, nie jesteś pacyfistą?
Kurde, ale streeta mam.
Schowałem go.
Ej, Amanda, nie buziaczkuj mnie.
A poza tym to, to na mnie naskoczyło dwóch. A nie na odwrót. <laughs>
Chyba? Aha, dobra.
Co? To na mnie naskoczyło.
Myślałam, że ten.
To ja, to na mnie dwóch napadło, a nie ja napadłem.
A, myślałam, że po prostu masz włączone, wyłączone te stwory.
Nie. A Marcinowi, a Marcina przykryłem. <laughs> W momencie, kiedy przestaje być pacyfistą.
Aha.
Tam gdzie przykrywam.
O. Ale dobrze.
A on nie jest ciekawy tego, co się tam dzieje?
Pewnie jest, ale... Ale jak tata mówi nie, tak to znaczy nie.
Skutecznie mu wybijasz z głowy.
Good.
Ciekawość to jest pierwszy stopień do piekła.
Uuuu, Roju, chodź tu.
To
Nie. Czekaj.
Roju, chodź tu, podnieś to.
Biorę, biorę, biorę moje!
jest piła łańcuchowa.
Pokrak, co ty tak nie masz życia, co? To zastanawiam teraz. Dalej śpią u ciebie, czy co?
Nie, aktualnie po prostu taki mam charakter i tyle. Jestem dosyć spokojną osobą.
O, ja pierdolę.
Od razu rozpalę ognisko.
Płonie pokraka w lesie.
I smród za sobą niesie.
Dobra, Simba.
O.
Nie mówiłeś wcześniej, że ja jestem ciucią i się mogę podpalić?
Ale ja specjalnie to zrobiłem.
Mhm.
Taka jest różnica pomiędzy mną a tobą.
Oj,
Bo ja po prostu wbiegłem w to ognisko. I to było celowe, wbiegłem w to ognisko.
Płoną pokraki w lesie.
to jest ich więcej? O nie.
<laughs>
No oczywiście. Z tobą jest ich więcej.
Mamut by się przydał. O, o.
Weźcie się tego pozbądźcie, zanim zacznie się rozmnażać.
Mówisz o pokrace czy o kim?
<laughs>
Aha. E, wiesz co, e, patrząc na aktualne moje przygody, e, że tak powiem miłosne, to e, rozmnażanie mi nie grozi.
<laughs> Ale cię pojechał teraz.
Rozmnażanie mu nie grozi. <laughs> Jezu. A, a, a tu będzie tak będzie niespodzianka, nagle pokaz znajdzie lachę. Jakąś.
To wierzysz? Bo nawet ja w to nie wierzę.
Trochę cię lubię, koniec końców, tak?
O Jezu.
Trochę.
Ojoj.
E, nie wiem, jak stąd nawet wypłynąć w tym momencie.
Nie tylko ty nie wiesz. Znaczy ja gdzieś się kręcę, ale nie wiem gdzie.
Simba!
Co?
Znajdź wejście do wody i stój przy nim.
Nie tu.
Ale ja stoję przy roju. Gdzieś ty poszedł pływać?
I don't know.
No to wypłyń, bo jak y, utoniesz, to twój ekwipunek przepadnie.
Jest, dobra, wylazłem. Gdzieś.
Chyba podejdź do mnie.
Tylko nie wiem, czy ja jestem tam, gdzie wy. Muszę sobie szybko jeszcze ognisko pierdyknąć. Bo chyba zaraz dy...
Tak, robię.
będę miał dętkę. Y.
Dobrze. Co tam, rojeczku, byś chciał? Poza tym, że tutaj jest dużo zegareczków.
Ech.
Yy, na przykład to, że część robota jest.
No właśnie znalazłem.
Czyli wy weszliście do góry.
Mhm.
Tak, my jesteśmy na górze.
Bo tam jeszcze było zejście na dół. Ja tam wlazłem. Ale tam raczej trzeba by mieć ten.
Hehe. A najśmieszniejsze jest to, że ja w tym momencie mam dwie głowy i dwa torsy, nie?
Mm, czekaj. Mm, I... Czkan, czkan. Gdzie tu jest część zabawki?
Mm. Tu jest. A, Rąsia, okej. Albo Nuzia. Ciężko stwierdzić.
Ronsia.
Rąsia?
Tak. Biedronsia.
Zostaw mnie.
Eee,
Już się przymocowałem do części zabawki.
Dobra.
To źle brzmi.
ja też już przymocowałem. Katana w łapkę. I biegniemy dalej.
Nie wiem, gdzie ty biegniesz, ale ja płynę.
Do wody muszę dobiec.
Aha, spoko.
Co?
Tu jest ciemno.
E, właśnie się wyrąbałem i jestem na biomie zimowego.
A, ja zaraz utonę.
Ja już to, to, to tonę.
A ja dwie.
Wracamy do was po y, lekkim cięciu, y, ze względu na to, że żeby nie, nie pokazywać wam całej tej y, żmudnej trasy z powrotem od ostatniego zapisu. E, to wzięliśmy z powrotem wszystko, co y, wcześniej. Plus jeszcze zbudowaliśmy sobie tu zapis na wszelki wypadek, a teraz idziemy tutaj przed siebie
Chyba wracałem powoli do bazy.
i wychodzimy na świeże powietrze.
W końcu.
Hmm. Ja tam słyszę jakieś już nie. Coś robi.
Tu jest nia.
Ja wracam do domku, biegnę tam ochoczo.
Dobra, to do, y, katana do ręki, co, kto się ze mnie śmieje? O Jezu, Roju, całą bandą.
A od czego jest zielona flaga?
Samolot.
Samolot.
A. No to dosyć sporo żeśmy przeszli. Bo ten samolot jest daleko, hen hen.
No, a nasz dom jeszcze dalej.
No, właśnie do niego płynę. No, no to co do następnego odcinka zapewne będziemy się próbowali dowiedzieć, gdzie jest akwalung.
Roju. Zobaczymy co i jak.
Bo wypadałoby ciąg dalszy tej jaskini
No, tamtej jaskini nie sprawdziłem, bo nie mam akwalunga.
zwiedzić.
Ja zwiedziłem, ale dopłynąłem.
Jak na moje bez akwalunga, to nie mamy co się tutaj ruszać.
Tak.
W sensie tam wbijać. Trzeba by najpierw mieć tego akwalunga, żeby tam się dostać.
Mój internet i się niszczy.
Kolejne jakieś wejście do podziemi, gdzie byliście. X D. Nie wiem, co to za wejście.
Mapa.
Dobra, idziemy i wracamy do domu.
Niebieski to był nasz domek, nie?
Czekaj.
<laughs> Eee, czekaj. Nie, niebieskie, niebieskie to był chyba...
E, proszę. Czekaj, kompas trzeba wziąć. Simba. Simba na wprost idź. Ja pierdolę moje uszy.
A czekaj, ile... Poczekaj, nie. E, zielony domek to jest nasz dom.
Najlepsze, że ja nie widzę zielonego domku.
Niebieski... Niebieski domek to jest dom ten y, na skale.
No to ja widzę tylko niebieski X D.
Czekaj, niebieski to jest baza wypadowa, nie?
Czek. Chyba tak. Zresztą sprawdzimy.
Dobra, ja polecę najpierw do bazy wypadowej i stamtąd się będę orientował.
Tak, ale wydaje mi się, że zielony domek to jest nasz dom.
Bo ja nie widzę tego zielonego domku w ogóle.
To się rozejrzyj, bo jeżeli idziesz w...
No właśnie się rozglądam i go nie widzę.
No tak, zielony domek to jest baza główna. Bo już widzę palisadę.
A to co, ty już jesteś? Dobra, no to biegnę tak to w twoją bańkę. Tak, bo niebieski jest, ja już jestem przy statku.
No właśnie. Bo ty poleciałeś całkowicie w inną stronę.
Tak, bo nie widziałem w ogóle domku, nie chciał mi się wyświetlić. Nie wiem dlaczego.
Mm, coś.
Może za dużo mamy.
Ale od czego masz? Eee, pokrak, taka jedna rada. P i M.
Co?
Mm, mapa i...
Kompas i mapa.
A. A po co mnie to, jak ja z tego korzystać nie umieć?
To nawet ja się nauczyć korzystać z tego.
Dobra, zaraz będę w domu, na spokojnie.
Ja muszę przetestować na jedną rzecz.
<laughs> Co? Drzewka ścinasz?
Klik, klik, klik i... A nie, jest, jest, jest. E, gdzieś zaniknął. Dobra, mniejsza. Dobra. Wracamy do domku. Nie było słychać, że trąciłem mikrofon?
No.
<laughs> Teraz karczowanie lasu pójdzie trzy razy szybciej.
Nie, karczowanie idzie zawsze trzeba, tylko jeszcze jedna rzecz fajna, ciekawa.
No ale ja mówię o karczowaniu lasu za pomocą piły.
No tak. Jedynie musimy dbać o to, żeby mieć cały czas paliwo pod ręką, a paliwo będziemy mieli, bo w wiosce jest do cholery.
I co? Dobrze się bawicie?
Ja.
<coughs> A myślicie, że to naprawdę dobry pomysł, żeby karczować las zaraz obok domu?
Tak.
Tak, ponieważ trzeba zrobić palisadę do końca. A poza tym jakoś nie mam ochoty, żeby mi jakieś e, lampucery skakały z e, drzewa za palisadę, wiesz?
Ile masz tam już nagrania, Simbusiu?
dwadzieścia cztery minuty, więc zaraz będziemy kończyć. Dobra, to my sobie palisadę skończymy w międzyczasie, a ja się z wami żegnam. Ze mną był Roju,
Siemanczko byłem!
był Pokrak,
Byłem.
był Fenriś,
Nie słucha ani nie mówi.
no ale był, tak samo jak była Biedra, która już się zmyła. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji.
Trzymajcie się, na razie, bye!